No,
Chce ci się sikać albo coś? To idź do ubikacji, idź. Pokaż mu Łukaszek.
No to idź, Łukaszku, pokaż Łukaszkowi, gdzie jest ubikacja.
Łukaszek. No. No.
Ojedzie, no idź.
Oj, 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 co, będziemy płakać? Co? Nakręcamy, no. <laughs> Co? Zdziwiono. Nie? I jak tam paluszki? Oj, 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 oj. A czemu ją tak ta ręka w takiej wygina, że jakoś tam źle?
Nie, no tak ona się.
O.
No cio. Tak się pokaż, pokaż ta Bożenka.
Ej, włoski. Co? Hej, hej, hej. A smoczki ty. Co?
No, masz.
Żyje?
Toć?
Ja.
Bo tak by cały czas przy cycku była. Trzeba muszę ją cyganić.
To ci, oj, spać będziemy.
Ja teraz dopiero co stanęła. A ona najpierw jak ona głośno ryczy, Jezu, jak się rozedrze, ja.
Ja? A śmieje się fajnie? A?
Do nich się godo.
No cio!
Już byłeś?
Klaudia!
No.
To fajnie, co?
<laughs> Jak?
Pomału jedziemy za chwilę, nie?
Mhm.
Coś ty taki czerwony.
Nie wiem.
Nie wiesz? Dobra.
I jak tam się mieszka, Łukaszek?
Pa.
Fajnie?
Dobrze?
Dobrze?
No.
To teraz ty już do której klasy chodzisz?
Miałeś się spytać po angielsku coś.
No co?
No.
Czy ci odpowie coś.
Ty coś umiesz, nie?
Nie, nie pamiętam takiego.
<laughs> Co to
No.
Łukaszek, a jak tam się mieszka?
nic nie...
Fajnie? Tak? A do której klasy teraz idziesz?
Tak, w Anglii?
A to A, no,
Trzeciej, ale piąty poziom.
Masz niezły poziom.
Trudne to jest.
no.
Nie? Dobra. I idziemy do domu.
Idziemy do domu.
<laughs> Uważaj.
Ej, ty!
Popatrz, jakie super dino.
Dino! Dino Łukaszek. Flintstonowie.
O!
Jak Flintstonowie?
No i co? Policja wodna.
Ja wiem, wujek będzie Fredem.
Nagram se policję wodną.
Ja będę Dino.
Z ciebie jest mechel. Będzie cię tata oglądał i tyle.
A tutaj
Taki łódka Konrad. Ale żałość. Łukaszek, ty się nie huśta z nim?
wszystko jest zepsute.
Ta? Patrz, Łukaszek się nie boi przejść po tym. Uwaga. Tylko trzymaj się, bo się wywalisz i...
Jest zepsuta?
Patrz, Łukaszek.
Ha!
Ja bym się bał. No gdzie są te dinozaury?
Dino. Widzę Dino Parka.
Gdzie jest... Hej! Ty Gorilla!
<laughs> Dino Parku muszę za...
O, ale proszę, jak to wiedzieć czas?
Nie ruszę mi po tej. Po kamerze.
Bajkowa kraina.
No.
No.
Bajko. Wchodzisz tam? A tam jest jakieś dziecko, uważajcie.
Nie umiem bliżej.
Dobra.
Jest za ślisko.
No dobra, dobra. To się...
Poczekajcie, aż dziewczynka wyjdzie, goście. Potem padek. Łukaszek. Nieźle.
Ja nie widzę stąd.
No i co teraz? Zostaniesz tam?
O, moje.
No. Ładna paszcza. Ty, a tu jaki dino. Na tym ci zrobię. <laughs>
A to!
O. No, kop po tym, a nas zamkną.
Au!
Idziemy dalej.
Gdzie to będzie dał?
Ja cię kręcę. Tu chodźcie po kolei, ej. Nie idziecie? Popatrz, tu taki człowiek jest, zobacz. Tylko uważajcie, goście. Łukaszek.
Patrzcie się tu. Ciebie zasłania to, Iwona, no tak się wyżyje.
Łukaszek, ty też tam stój, że cię nabił. O! <laughs> Umarł. Teraz Łukaszek drugi. O! Ale cię przebił dzidą. O, on idzie do namiotu takiego.
Już?
Pierwotny człowieku!
To idzie do naszego domu!
Jaki jesteś pierwotny? Popatrz, a tego tą sikierką jakby cię popatrz. Jakie nóżki ma. Ja by cię tą sikierką zjadł. <laughs> Zapłacić za to.
Dopadła.
A ten patrz ognisko robi. Fajne, nie?
O!
No, dobrze.
Tyś już, Łukaszku, wypił tą wodę?
Pewnie.
A ty?
Jeszcze mam.
Mm.
Halo, człowieku, ty dziwna.
<laughs>
Dziwny istota.
Chodźcie na dino, patrz, tam dzieci na dino siedzą, widziałeś? Uważajcie, bo zdjęcia robią tam, nie podchodźcie na razie.
No, tak nie widzę. A ty wejdziesz?
Teraz wy wskakujcie.
Nie.
O, Łukaszek już jest. A ty co?
Jeszcze godno.
No, wskakujesz na niego?
Ja się to wrzucę No.
Ty się boisz jak zwykle, nie? No.
Nie. Takie zdjęcie zrób, że on jedzie na tym, a ja się go boję.
Mhm.
Jakie ma oczy?
O!
Kochany!
<laughs> To jest...
Jaka kośka!
A ten jest taki, to jest jego mama chyba.
O, patrz, no. Jaki świetny. Patrz, jak ten Łukaszek wszedł mu tutaj.
Wulkan Dom.
A gdzie zdobywa mleko? <laughs> Wiecie?
Wulkanodon jakiś tam.
Jura około 200 milionów lat temu. Afryka, Zimbabwe.
Zobacz! Zaraz mnie sikać!
Odżywianie roślinożerca. Wielkość 8 metrów. Waga około 1 tony. Rodzina wulkanodon.
Patrz na to. Ja wiem co.
Zauropodomorfy. Rząd dinozaury gadiomediczne.
Chodź tu, Łukasz.
Chodź tu.
Chodź tak. Patrz, on tu sika. On tu sika.
Chodź, gramy.
No.
Popatrz, tu takie małe zagrodzone, zobacz, jakie ostre te były.
Trodon. Okres kreda około 75 milionów lat temu.
Trudon. Co tak grzebiesz?
Ameryka Północna.
Chcesz, żeby cię zamknęli tu?
Drapieżca to jest.
O. Tamten jakie ostre, ej, ej, ej. Uwaga na tego.
Daj nie ma 80 kilo tylko waży.
Tak? Jakiś malutki. Ty, patrz, jak ten mu siedzi na plecach i go gryzie. Łukaszek.
Zaczyna.
Zobacz.
I co robi?
Patrz, ten go podgryzł, widziałeś? Widziałeś to?
Nie, gin.
Dinozaur.
No dobrze, gin.
A, popatrz, ten mu bił. Łukaszkowi patrz, bił. Zobacz. Ciebie też. <laughs>
Zostań.
Ale fajne. Nie wyrywaj tego coś. O, jaki duży.
No dobrze,
Jaka klatka piersiowa.
No.
nareszcie zginął dinozaur.
Dino, to jest tyrozaur.
Tak, się tu.
Ten mu skoczył.
Ten. Długo.
6 ton, 4 tony.
Ale fajnie, tam te ryczą. Zobacz, jak te się ruszają, Łukaszku, ten duży.
Tyranozaur.
7 ton!
O, nasza pani z przyrody.
<laughs>
7 ton waży.
Pa, na tego małego wskakujcie, Łukaszek.
12 tony!
Łukaszku, patrz, on jedzie na dinozaur. Teraz ty wskakuj na niego. Ci fajne zbliżenie zrobię.
A ten mały waży 12 ton.
Angielskie. No, uśmiechnij się, Łukaszek.
Iha!
No.
Ma brązową.
Jak to pokażesz w Oksfordzie, to powiedzą, gdzieś ty to był.
Ty patrzcie!
Ty stary praptaku. A tu patrz, praptak jaki.
A Łukasz?
Co tak grzebiesz tam?
Który więcej waży, ten czy ten?
Ten.
Tak, 12 tony na 6 ton.
Ale ten mi się podoba, zobacz.
Jajo! Wykluwam się na...
<laughs> Gdzie oni są? Kruca, tu jak... Patrz, no, małe dinozaury, byłaście dinozaury, patrz, brudzi się całe małe dinozaury.
Wykluwamy się na świat.
Popatrz, Łukaszek na wszystkich siada ty.
Jakie jajo. Na jajecznicę nam idzie. Na jajecznicę.
Przepraszam, ja tu jestem.
Schodzisz?
Nie, ja tu jeszcze siedzę.
Aha.
To ja jestem.
O, ty. Ten jak go przestraszył. Popatrz, ten jak się rusza ogonem.
No co? Chcesz się bić?
Chodźcie dalej.
Na jajecznicę.
Yeah.
Wow! Gdzie?
Widziałeś ten?
Wow!
Ten się cały tam rusza, zauważyłeś? Popatrz. A ten duży też, o.
No!
Ale cię przestraszył, Łukaszku.
Oczami!
Ale cię przestraszył, patrz jak łapkami rusza.
Oczami! No chodź się bić!
No. Wodą cię.
No to nie jest plastik, tylko guma choćby.
No, Łukaszek.
Chodźcie tego gaz.
A ten wodą was popluje. Uważajcie, Łukaszek.
To jest gołąga.
Mati.
<laughs>
A tam już.
Idź tam, Łukaszek. Nie bój się, o, <laughs>
A zakla.
Teraz ty, Łukaszko. Chyba koniec pokazu.
Czułeś? Boisz się mnie. On to ma taki wytrych.
No. No, no, no.
A się wyłączył.
A nie ma tabliczki.
Wyłączył się? Bo już ktoś z film.
Halo!
O! <laughs>
Nie widać na modela.
Patrz, tu takie malutkie są. Jakie chude.
Jakie chude! Wygląda jak jaszczurka.
Żmijka taka, <laughs> żmijka, nie?
Ty waży 80 kilo.
Taki chudy. Takiego to bym pokonał.
Ja też.
Ciekawe, czy tą wodą będzie jeszcze tak pluł.
A ten był fajny.
Mojego ja go znam z takiej bajki.
Tak?
No, Dinosaur King, Dinosaur King.
Jak się nazywa?
Taka bajka z Dinosaur King, właśnie ten Triceratops to był tam był, jeszcze jakiś tam inny. Oj, nie, ten nie był, ten.
A patrz, ten też nie ma tabliczki. Nie wiem, jak się nazywa ten.
No bo ktoś musiał urwać już.
No.
A tamten wygląda jak krokodyl.
Mhm.
On waży 150 kilo.
O, ten też się rusza.
Fajny masz język.
Mhm. Łapkami rusza.
Tańczy.
Uuu, zaczęło się. Ludzie.
O, teraz ten będzie.
Teraz ten będzie was pluł tutaj.
Co mówisz?
Mhm.
Halo? Samochody!
O, nie. <laughs> Ale was załatwił. <laughs> Ale załatwił cię. Widziałeś, Łukaszku?